Rozdanie na kod z tej gazetki będzie na moim Instagramie. Zaraz po opublikowaniu tego filmu powinien pojawić się post właśnie, więc zasady tego konkursu właśnie będą pod postem, więc tam Was zapraszam. A więc teraz ogłoszę wyniki z poprzedniego konkursu na czapeczkę Drip. Wygrywa Ola Wenerska, super odcinek Nick, Call Melody, spoczko. Więc idę już Ci podarować tą czapeczkę, więc czapeczka Drip leci do Ciebie. Gratulacje! A jeżeli Ty też chcesz wziąć udział w następnym konkursie i mieć szansę na wygranie tej superkowej rzeczy, to wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał ze dzwoneczkiem, zostawisz łapkę w górę pod filmikiem i napiszesz właśnie jakiś kreatywny komentarz wraz ze swoim nickiem. Wyniki będą podane w kolejnym odcinku. Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmiku zrobimy taki przegląd gazetki Movie Star Planet. Tak, głównym powodem tego przeglądu będzie to, ogólnie wczoraj przeglądam telefon, wchodzę na YouTube'a i tam w powiadomieniach jest komentarz, że jesteś w gazetce MSP. Ja takie, dobra, możecie zresztą tutaj zobaczyć screena teraz na ekranie, więc zobaczymy, czy to prawda. Wracamy do szkoły. Tak. Nie mówmy o tym. Nie wiem, dużo czasu już minęło, kiedy nie byłam w tej szkole i teraz tak będzie mi dziwnie wrócić. No ale nie o tym. Prezenty, mamy tutaj kwiaty we włosach, top, spódnicę. Moim zdaniem te włosy są... Nie wiem, zostawmy je bez komentarza. Możemy zacząć od otworzenia tej gazetki. Otworzymy. Gazetka jest już gotowa do zobaczenia. Nie wiem. Poczekajcie chwilę, zrobię teraz przerwę i tam nakleję takie karteczki samoprzylepne. Dobra, a więc ja już otworzyłam pierwszą stronę. No, czyli strona główna. Myślę, że tutaj lepiej zobaczyć dalej. Na topie. Tego uczą się w szkołach. Spoko. Jak kogoś to interesuje, to może sobie poczytać. Jakby ja nie chcę się za bardzo rozgadywać na tej gazetce, co nie? Dobra, <laughs> przejdźmy dalej. Fascynujące lata 60. Jeju. I tak.
Mój śmiech. Dobra. Wy to widzicie? Jejusiu. Nie wiem. Bardzo lubimy zaglądać do waszych pokojów na MSP i w ten sposób poznawać ich mieszkańców. Niektórzy z was naprawdę pięknie się urządzili. Oto nasze ostatnie odkrycia. Jejusiu, nie sądziłam, że to się kiedyś spełni. Bo pamiętam, jak jeszcze kiedyś nie nagrywałam, czyli już na pewno, nie wiem, kiedy to było. I zawsze marzyłam, żebym tam ja była. O matko, ja nie wiem, co mam powiedzieć, serio. Jeju, wy to widzicie? Nie, nie widzicie, bo... Ach, nieważne. Dobra, jejusiu, dobra, za dużo tego cieszenia się, ale no nie sądziłam, że kiedyś ja to będę, bo jednakże Movie Stars jest dużo i to jeszcze... Ale tak, jestem tutaj. Przeczytamy sobie komiks Wyspa Skarbów. Widzę, że wakacyjnie tutaj jest. <clears throat> Czuję, że spotka nas coś niezwykłego na tej wyspie.
Podobno to jest Wyspa Skarbów.
Wierzysz w takie bajki?
Jaki piękny wschód słońca! Dziewczyny, chodźcie szybko, widzę list w butelce.
O, a to co? Mapa?
Wiedziałem!
Fakt, to jest niezwykłe.
Miała tu przypłynąć, bez niej nie znajdziemy skarbu.
Wylecimy po tych przejściach. Popatrzcie, oni wyglądają jak...
Jak prawdziwi piraci. Co robić? Oni chyba szukają tej butelki z mapą. Uciekajmy!
Patrzcie, tam jest jeszcze ktoś. Podejdźmy bliżej.
Bez mapy mamy z głowy finał Wyspy Skarbów. Rubrodzi
Co? <laughs> Nieważne.
znajdą skarb i wygrają.
Myślisz, że mają naszą butelkę?
Kamera! Wyspa Skarbów! Rudobrodzi? Więc to pewnie są kuternogi.
O czym ty mówisz?
Nie słyszałaś o programie Wyspa Skarbów? Mam pomysł, jak im pomóc wygrać.
Cześć! Chcecie wygrać program?
O co chodzi?
Znaleźliśmy to, czego szukacie.
Mam ich kręcić? Tego nie było w scenariuszu. Oddamy wam mapę pod warunkiem, że możemy się przyłączyć do poszukiwań.
Czyli ich też mam nagrywać? Zgoda, dodamy ich do scenariusza.
Po kilku godzinach poszukiwań skarb został odnaleziony.
I tak kuternogom z pomocą przypadkowych turystów udało się zdobyć główną nagrodę w naszym reality show. Jest! Udało się! Dzięki wam wygraliśmy skarb! Wielki skarb!
Jeju, przepraszam.
Czy nadal nie wierzysz w takie bajki?
A my, dzięki wam, wylądowaliśmy w finale programu Ale Czad.
Co mówią o tobie twoje bazgroły? Na pewno złapałaś się na tym, że w czasie lekcji czy rozmowy przez telefon coś rysujesz. Wiesz, że te malunki sporo mogą o tobie powiedzieć? Co? Przekonaj się sama. Przyjrzyj się dobrze wszystkim rysunkom i wybierz te, które najbardziej przypominają twoje. A potem szczerze przeczytaj opis. Pewnie nieźle się zdziwisz.
Szczerze to nie wiem, co ja najczęściej rysuję, ale powiem wam szczerze, że chyba wtedy rysuję gwiazdy. Nie wiem, weźmy, że gwiazdy. 9. Gwiazdki. Jesteś idealistką, optymistką, ufającą ludziom, wierzysz, że świat jest dobry i piękny, wzruszają cię piękne widoki, filmy czy wiersze. No, w sumie nie mam pojęcia, czy to mnie opisuje. Szczerze nie mam pojęcia, czy mnie to opisuje. Dobra, przejdźmy dalej. Szaszłyki na koniec wakacji. Jeju, dobijacie mnie znowu koniec wakacji mi tutaj mówicie. Pieczarkowe. Nigdy nie jadłam. Z serem, wegetariańskie. Na czerwonym dywanie. Aha, tutaj... O, już robię szpagę. Co? Uśmiechaj się, robią nam zdjęcia. O, ja ją kojarzę. O, Ariana Grande tutaj jest. The Weeknd. Ej no, Ariana Grande. To jakaś reklama. Śmiechu warte. Znowu jakieś nieśmieszne żarciki. O, forum MSP. Oto dowcipy przesłane na moje konto w ostatnim czasie. Dzięki wam mam mnóstwo powodów do radości. Jedno nurtujące pytanie. Skąd wy znacie tyle żartów? <laughs> Jak żegna się ryż z ryżem? Paryż. Spoko, znałam to, ale... Gdzie król szuka klucza? W zamku. <laughs> Dobra, nie. Przeczytajmy sobie ten dłuższy. Dwóch mężczyzn nosi fortepian na 20. piętro. Nagle jeden mówi do drugiego. Mam dobrą i złą wiadomość, od której zacząć? Pyta. Od dobrej, prosi drugi. Jesteśmy już na 19. piętrze. A ta zła chce wiedzieć drugi mężczyzna. Cóż, pomyliliśmy bloki. Dla mnie to nie jest śmieszne, tylko dosyć przykre. <laughs> Jak nazywają się dwa takie same drzewa? Klony. Gdzie swoją imprezę urządzają konie? Na balkonie. Spoko. Spoko, czyli to jest konkurs. Szczerze, szczerze zawsze marzyłam, by wziąć w jakimś udział. I może wezmę, <laughs> zobaczymy. Nie no, wątpię, wątpię, naprawdę. Za czym tęsknisz najbardziej w szkole? Aha, czyli to jest quiz. No dobra, to zróbmy. Zrobimy to ołówkiem. Jakiego smaku nie lubisz? Słonego, kwaśnego, gorzkiego, słodkiego. Gorzkiego, szczerze. Chociaż lubię gorzką czekoladę, no ale... Który zwierzak najbardziej kojarzy ci się ze szkołą? Szczerze wam powiem, żaden, ale chyba wiewiórka, nie wiem czemu, po prostu. Bo coś trzeba zaznaczyć, co nie? O czym najczęściej myślałaś na lekcjach? O tym, co potem napisać do kumpeli, żeby młodszy brat mi nie przeszkadzał, jak nie zasnąć, jaki będzie obiad i dlaczego znowu makaron. Nie wiem, jak nie zasnąć w sumie najbardziej. Bo z którą z tych dziewczyn mogłabyś się zaprzyjaźnić? Szczerze to z każdą, ale...
No, ale wybiorę A. Czego ci będzie brakowało po powrocie do naturalnych lekcji? Niczego, dłuższego spania. Tego, że na lekcjach jest ze mną mój zwierzak, podjadanie na lekcjach. Tak, podjadanie na lekcjach wam powiem. Mogłam sobie wtedy normalnie... Jakie fotki robisz najchętniej? Słodkie selfiki... Selfiki? Selfiaki? Nie, no może selfiaki, nie wiem. Kwiatki, zwierzaki, ładne miejsca, swoje dziwne fryzury, różne wersje makijażu. Kwiatki, ja to właśnie najbardziej lubię robić natury. Na którym zdjęciu znajduje się twoja szkoła marzeń? Szczerze, to żadna, bo ja nie mam szkoły marzeń, ale wybierzmy A lub B, niech będzie A. O czym myślisz, kiedy wyobrażałaś sobie powrót do szkoły? O tych wszystkich historii? Wreszcie ktoś dobrze wytłumaczy mi to, czego nie rozumiem, bo to w sumie tylko było... To był jedyny minus, bo prawie tam... Umówmy się, na lekcjach, niektóre rzeczy zrozumiałam, niektóre nie. No. To nie jest to samo, co w szkole. Co najbardziej przeszkadzało Ci podczas lekcji? Brak wygłupów przyjaciółmi, to, że nauczyciele zadawali tak dużo, brak WF, siedzenie w domu, brak wygłupów z przyjaciółmi, dokładnie. Które z emoji najlepiej pokazuje Twoje ukryte wnętrze? Nie wiem co, to na pewno nie. To też tak średnio biorę to. Dobra, i ile mam najwięcej podliczę? Jeżeli dobrze podliczyłam, to wyszło mi najwięcej C. Za zwykłymi lekcjami tęsknię. W sumie racji. Nie chcę mi się tego czytać, więc jak chcecie, to po prostu sobie zatrzymajcie mój filmik. I przejdźmy dalej. Dobrze, a więc mój telefon ma ogólnie tam około 3-4%, więc postanowiłam, że będę nagrywała tak z ręki przy ładowarce, bo no nie mogę go tam wyżej położyć, bo tam nie dosięga mój kabel od ładowarki. Tak, o ja się, jak się ten kabel napręża, to nieważne. Tutaj mamy quiz, jaka pora roku jest dla Ciebie szczęśliwa? Tutaj mamy oczywiście od Movie Star Planet 2. Bo twój ulubiony kwiat to... Z tego co widzę, to tutaj mi się bardzo podoba B albo C, ale wybiorę sobie może B. Twoja pierwsza myśl, jaka pojawiła się po zobaczeniu tego obrazka, to lód, kryształ, może blask. W sumie to blask. Przepraszam, że tak trzęsę tą kamerą. Twój ulubiony kolor to... W ogóle, przepraszam, że teraz nie zaznaczam, ale no nie <laughs> mam tylu rąk, by zaznaczać, bo w jednej trzymam mikrofon, w drugiej trzymam telefon i tak mi bardzo ciężko. W sumie to ostatnio bardzo lubię fioletowy, ale różowy też, więc zaznaczę, że B. 4. Z francuskiej piekarni najchętniej zamówiłabyś makaroniki, bym zamówiła, ale tutaj nie ma. Więc bagietkę, czyli A. Dokąd na pewno nie pojechałabyś w podróż z przyjaciółmi? A gdzie? Aha, dobra, nieważne. Alaska, Sahara, Amazonia, Himalaje. Na Alaskę, nie wiem.
6. Twój ulubiony zestaw owoców to ananas, arbuz, brzoskwinia, truskawka, malina, borówka. A nie. Truskawka, malina, borówka, bo najbardziej lubię właśnie teraz ostatnio maliny i borówki, a truskawka też, więc spoko. Chociaż jedynka też, w sensie A, ale nie no, B wybiorę. Więc tak, teraz to podliczę i no. Jeżeli dobrze podliczyłam, to mam 28 punktów, czyli wygrywa tutaj, czyli lato to moja najbardziej szczęśliwa pora roku. Kieszonkowe na świecie. No ja już tego też nie będę robić, bo ten odcinek będzie trwał serio długo. Ale tu też mamy odpowiedzi. I tu już jest ostatnia strona. I tutaj mamy w następnym numerze prezenty. 3500 Star Coins, włosy, t-shirt i jeansy. W kioskach od 18 września. Pozdrawiam. I to na razie tyle. Ale no dobra, już będę powoli kończyła ten odcinek. W sumie powoli, no kończę. To papa, do kolejnego odcinka i papa.